Zbierajcie się, mamy rezerwację za pięć minut. Mamo, nie chce mi się, daj trochę czasu. Ubierasz się, moja droga, albo nie jedziesz. Musimy jechać. Nie możemy zamówić. Właśnie. Nie. Chcę, byśmy spędzili razem trochę czasu. Ej, no, dobra. Co chcecie jeść? Pizzę. Naget Frytki. Poprosimy hamburgery. Dobrze będą niedługo. No proszę, mamo. Nie znam nawet jej mamy. No weź, bardzo proszę. E, dobra, zgadzam się, ale bez żadnych wygłupów. Jej, kocham cię. Mamo, tak skarbie? Mogłabym iść pograć w siatkówkę? No dobrze, ale uważaj, już późno. Okej. Okay. Ej, w ogóle to ukradłam kosmetyczkę mojej mamie. Możemy się pomalować. A, nie gadaj. Wow. Może Twoja mama mogłaby ci coś pożyczyć? No, nie wiem, nie ma zbyt wiele kosmetyków. To może zabierz jeden, potem go oddasz. Dobra, świetny plan. I Krew i wino. Pomocy, pomocy. Hej, wszystko dobrze? Tak, dziękuję. Nie ma sprawy tak w ogóle to jestem na telka, Gdzie mieszkasz? Niedaleko. Odprowadzić cię? Jasne, chcesz się wymienić numerami? Nie ma problemu z chęcią. Mam szminkę. To choć uciekamy. A co to ma być? Mamo? Oddawaj to, co ja mówiłam o zabieraniu rzeczy. No dobrze, przepraszam. Wracajcie do zabawy, ale nie tutaj. O, Klondia. Jesteś już? Wszystko dobrze? Już tak Natalka mnie uratowała. Dzień dobry, proszę pani. Co się stało? Ktoś próbował mnie porwać. Boże, dziecko. Natalko, dziękuję za pomoc. Nie ma problemu. Dobranoc. Dobranoc. To moje ja byłam pierwsza. Nie, bo ja. A właśnie, że ja typi pou. O ty jędzo. Jak tylko wrócimy do domu, to masz spore kłopoty młoda. Ona pierwsza zaczęła, była dla mnie wredna i pociągnęła mnie za włosy. No dobra, to nieważne. Serio. Powiedzmy, że to była samoobrona, ale ma to się więcej nie powtórzyć. Nie można powtarzać po innych głupi zachowanie. No dobrze. Ile masz dowodów i czemu do, do jej nie porwałeś głąbie? Dostałem czymś w łeb. Wisi nam hajs, co zrobimy. Spokojnie coś wymyślimy. To jeszcze nie koniec.